Koreański ciągnik do nawet ciężkiej orki. Proszę bardzo, oto Kioti o mocy stu czterdziestu koni.
stu czterdziestu dwóch koni.
Panie... stu czterdziestu dwóch koni. Panie Pawle, coś o tym ciągniku, bo to jest nowość na polskim rynku.
Zgadza się. To jest najnowsza seria H X czternaście zero dwa, model, który został wyposażony w silnik o pojemności trzy przecinek osiem litra, sto czterdzieści dwa konie. E, posiada bardzo fajną, precyzyjną przekładnię, trzydzieści dwa biegi do przodu, trzydzieści dwa biegi do tyłu. Udźwig na tylnym tuzie to jest cztery tysiące czterysta dziesięć kilogramów, a waga samego ciągnika przekracza trochę pięć ton.
E, silnik, tak duży silnik, e, w marce, która kojarzy się z niewielkimi ciągnikami, to, ale to nie jest absolutna nowość w Kioti.
Nie, to prawda. Kioti prowadziło już wcześniej serię H X na rynki europejskie i amerykańskie. E, Wcześniej kończyli swoje traktory na mocy stu dwudziestu siedmiu koni mechanicznych, natomiast teraz ta najnowsza seria ma troszeczkę więcej mocy, tak aby sprostać trudniejszym zadaniom, e, w Polsce i na świecie.
Czyli ten ciągnik przygotowany jest na rynek europejski, ma wszelkiego rodzaju homologacje i inne piękne rzeczy, które widać tutaj po designie, jest naprawdę niezwykły, przyjrzyjcie się dokładnie.
Zgadza się?
E, więc to jest ciągnik dla europejskiego klienta, ale także widać to w środku, bo w środku jest całkiem no ładny, no co tu ukrywać.
Tak. Tak, akurat seria H X trzynaście zero dwa i czternaście zero dwa, czyli maszyny o mocy stu trzydziestu dwóch i stu czterdziestu dwóch koni, zostały wyposażone w najbardziej przestronną, najładniejszą kabinę w całej serii, e, maszyn Kioti, więc zapraszam na zwiedzanie.
Zaraz Wam to pokażemy. Jesteśmy w środku modelu Kioti H X czternaście zero dwa i zobaczcie, jak to jest przestrzennie, bo to jest sto czterdzieści dwa konie, prawda?
Prawda, zgadza się. Kabina jest naprawdę przestrzenna. Zwróćcie uwagę, że nawet na wyciągniętej ręce mam problem, żeby dotknąć przedniej części prawych drzwi.
I jest tu jakby luksusowo i beżowo.
Zgadza się, kolor beżowy zostaje utrzymany, jasne kolory środka powodują, że wnętrze staje się jaśniejsze. E, fotel jest pneumatycznie amortyzowany, podgrzewany, mamy bardzo przyjemną podsufitkę, szyberdach, otwierany szyberdach wraz z osłoną, sterowanie klimatyzacją, radio, wszystkie elementy, które są potrzebne dla operatora, żeby jakby pozwolić mu na bardzo duży komfort pracy, są również umiejscowione w taki sposób, że nie przeszkadzają.
Proszę nam powiedzieć coś o, o przekładni biegach.
Mamy tutaj nową skrzynię, e, ośmiobiegową, osiem biegów do przodu, osiem do tyłu, która może działać w systemie automatycznym, czyli możemy Poprzez przyciśnięcie przycisku spowodować, że maszyna będzie sama przełączała biegi pomiędzy jeden a osiem. Skrzynia biegów pracuje na dwóch głównych przełożeniach, czyli niski i wysoki, oraz jest również wyposażona dodatkowo w biegi pełzające oraz dodatkowe wysokie, wysokie przełożenie. Czyli mamy tutaj aż trzydzieści dwa biegi do przodu i trzydzieści dwa biegi do tyłu.
A tamta piękna deska rozdzielcza.
Ta piękna deska rozdzielcza służy do sterowania maszyny, czyli możemy przełączyć tutaj sobie sterowanie precyzyjne na podróż pomiędzy jednym a drugim miejscem pracy, bądź też ustawić na bardziej precyzyjne kręcenie kierownicą, czy też sterowanie po prostu osprzętami, jeżeli chcemy pracować. Włączenie wszystkich świateł, wycieraczek, spryskiwaczy, dodatkowych świateł oraz oczywiście podgrzewanie tylnej szyby.
Czyli y, można powiedzieć, że ten układ kierowniczy jest progresywny taki.
Tak, można powiedzieć, że jest programowalny progresywnie.
No dobrze, a sama kierownica i jak działa?
Przełącznik jazdy przód-tył z elektrohydraulicznym rewersem działa na zasadzie podniesienia i przełączenia. Kierownica jest oczywiście regulowana, więc możemy ją sobie dopasować do wysokości i komfortu pracy operatora. Wszystkie przełączniki znajdujące się tutaj służą do bezpośredniej obsługi na przykład pracy z tylnym womem oraz ustawiania prędkości jego obrotów.
Powiedzmy coś o cenie. Jeszcze raz.
Cena tutaj jest, myślę, że bardzo atrakcyjna, dlatego że chcieliśmy wprowadzić ten model stu trzydziestu dwóch i stu czterdziestu dwóch konny na rynek polski w naprawdę atrakcyjnej ofercie.
Przypomnijmy.
Dlatego maszyna stojąca na kołach, wyposażona w te wszystkie udogodnienia, w tą przestronną kabinę, kosztuje poniżej trzystu tysięcy złotych.
Z przygotowaniem do przedniego tuza, tak? Te...
Oczywiście to jest standard w każdej maszynie, czyli wyprowadzone aż sześć zaworów, trzy sekcje z przodu, sterowanie dodatkowo ze zmianą biegów, obsługa łyżko krokodyli oraz osprzętów wymagających dodatkowego łącza hydraulicznego.